If this world doesn't fear us yet, it will.
Mówiłem teraz, że do drzewka, że super, że dali możliwość wyboru broni z każdego rodzaju, że to nie jest tak, że skoro grasz postacią taką, to z automatu... O nie, kliknąłem sobie. Z automatu dostajesz jakąś broń, tylko masz możliwość wyboru i tak, nie? Ale od czegoś zerwałem, chyba że mnie cofnęło. Ale się epicko tutaj ze szczelbuchą biega. To jest satysfakcjonujące. Borderlandsy wymiękają nawet przy tej grze, jeśli chodzi o satysfakcjonujący feeling walczenia z przeciwnikami. Okej, wait. Ciebie chcę przeciąć. Zadziała? No strzała. Gdzie biegniesz? Dokąd lecisz? Quo vadis. Dokąd lecisz, Quo vadis? Jeszcze chyba nikt tego tak nie przetłumaczył. Wy mówiliście, że ja będę ginął. Że ja będę ginął. Czej. Tam był jakiś zardzewiały kadom. Czy mi się wydaje, czy ta broń, która tam właśnie dostałem, to jest LKM? Lekki karabin maszynowy. Przetestujmy tego pana. Widzę, że nie za bardzo. No, ziomek, ale ty rzucasz mi w miejscach, w których ja jeszcze nawet nie byłem. Dobra, potrzebuję teraz leczyć się, uleczyć troszkę. Nie można użyć umiejętności. Tej umiejętności też nie mogę użyć. Ej, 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 bo tak gadałem, że mi dobrze idzie i gram zgodnie z tym, jak wymaga ode mnie tego gra, że zaraz zdechnę. I to by było smutne. Ale tamten typ oberwał tyle razy i po prostu miał na to wywalone, że tak to ładnie ujmę.
A, bo to jest ten altert. Dobra, kumam czacze. On jest tak ciężki do pokonania, bo to jest ten altert cały. No i to ma sens. Ej, nie, bo ja chciałem podnieść przedmioty. Wait. Wait. Just wait. And no, you can die. Czekaj, przeładowuję! Przeładowuję! Nie giń! Postaci moja, nie giń, nie giń, nie... Oj, zginąłem! <laughs> Nie! To trochę poczekamy. Nieprawda! Już zginąłem. <laughs> Nie musiałeś długo czekać. Bo się tutaj później wpakowałem i wbili się mi wszyscy naraz na łeb. I temu zdechłem. Nie temu, że jestem osłem i się wpakowałem na 20 przeciwników naraz. Tylko to wszystko wina gry. Czekaj, z bliska. Po pleckach. <clears throat> Podniosłem poziom świata. Podniosłem poziom świata. Poziom świata. Tu jest jakieś ruda, nie?
Doświadczam tu silnego déjà vu. To miejsce przypomina mi misję w Damaszku, gdzie ratowaliśmy tych dyplomatów.
Musiałem cię ratować przed tym tłumem z maczetami.
Ha! Prędzej już tę akcję, kiedy ratowałem twoje dupsko przed tłumem wsiurów szturmujących DC.
W tamtych misjach miałem wrażenie, że walczymy dla jakiegoś celu. O tę zapchloną dziurę nigdy nie było warto się bić.
Więc po co to wszystko robisz?
Po prostu staram się przeżyć kolejny dzień. Szefie, ledwo się trzymamy.
Wychodzi na to, że obudziłem się w samą porę.
Ta, i dostałeś super moc w samą porę. Taki cudowny zbieg okoliczności, nie? I pozbyć u sprzedawcy pewnie, nie? Albo co bym mógł sobie już teraz przetworzyć. Czyżby tu coś było? Nie. Brakuje mi opcji wejścia do takich miejsc. Nie działa. A, bo jak on te rzeczy przewraca jak kamień, to musi to robić prawą ręką, a jak robi lewą ręką, to to nie działa. Dobra, wszystko jasne. Zbiegi okoliczności, tak już bywa w grach. Tak już bywa w grach. Jest kolejna ruda. Ruda, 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 ruda.
Tu są ziomki. Siema ziomki, poziomki. Nie, ta broń. Wyskoczyłem mu na pysk i dopiero po chwili się skapnąłem, że mam nie tą broń. Co chciałem mieć. Ej. Czemu on to przetrwał? Z tobą się fajnie walczy. Spowolnieniu! Co myślisz, że wyrzucenie pośmiertnego granata coś ci da? Nie na mnie! Ej. Co za przedmiot? Z twojego kolegi coś wypadło. Czemu ktoś się mi znalazł na plecach? Nie zdążyłem zobaczyć, co to za przedmiot. O! Dobra. Dużo przedmiotów. Amunicja by się mi przydała. Został mi jeden nabój. Więc raczej muszę przemyśleć kwestię strzelania strzelbą. Okej. Tu był jakiś przedmiot. A, klucz jakiś. Dobra. Co tu mamy?
Jakubie, widzę tu mnóstwo zwłok. Wyglądają, jakby tych ludzi coś usmażyło.
Kurwa, uważaj.
Co mogło usmażyć ludzi? Na dziwnej, obcej planecie. Wybierz opcję między 1 a milion. Idę po prostu przez cmentarzysko i sobie nucę pod nosem. Psychopata. 140 żelaza. Wow. Ładna ilość. <clears throat> Ale nie obraziłbym się za skrzyneczkę z amunicją. I gdzieś tu chyba jest. Jest. Czemu ja mam tylko 24 strzały do tej strzelby?
To jest smutne. I to jest prawie, prawie przykre. Tylko 24 strzały na całym magazynie?
Dotarłem do wieży słonecznej. Jakubie, wchodzę.
I co tam widzisz?
Wszędzie latają jakieś dziwne iskry elektryczne.
To oznacza, że jesteś coraz bliżej. Nie mówiłem, że ten Altered ma świra na punkcie elektryczności.
Masz na myśli to, że lubi żarówki?
Raczej smażyć prądem wszystko w zasięgu wizji. Słuchaj, wiem, że zawsze dajesz sobie radę, ale ten sukinsyn to zupełnie nowy rodzaj zagrożenia.
Tak jak i ja. Od niedawna.
Dobra, czyli ja nie walczyłem z tym alterdem. Ten typ na dole nie był alterdem. O, to jestem troszkę zaskoczony. Jak się bawi obokami, tak już nie. No, ten typ się bawi elektrycznością. Oj, coś go brzydko przysmażyło. To my jesteśmy piękni w porównaniu do niego. Co mu się stało? Ja pinkole, typie, aż mi cię żal. Co ci się, biedoku, stało? Jedna rzecz jest mi niewiadoma. Jak ja mam przywracać sobie życie w trakcie takiej walki? Dobra, więcej rzeczy jest mi niewiadomych. Jakim cudem mam to wygrać?
Ruszać dalej.
Ja miałem jeden punkt życia.
Trzeba było nie zaczynać.
Nie jestem w stanie.
Ziomek, ty już prawie nie żyjesz. Weź, że się zgiń. Bądź na tyle miły i zgiń, zanim ja zginę. Jest!
A więc, Outriderze, pierwsza krew przelana. Ale my odmienieni tak łatwo nie umieramy.
Set.
Chodź, porozmawiajmy.
O co biega? Się wszystkiego dowiemy.
Prosili cię o pomoc. W walce z tym odmienionym. Czemu odmówiłeś?
Ta żałosna kreatura nie miała znaczenia.
Ale umierają przez niego ludzie. Bez tej linii zaopatrzenia.
Wszyscy umrą. Te marne stworzenia. Zabijające się o marne resztki. Marnujesz talent. Służąc im, próbując wygrać tę nieistotną, wieczną wojnę. Musisz zrozumieć, że nie jesteś już jak oni.
No i?
Dzięki, drzewko.
Mam się zacząć bawić w Boga, jak ty?
Ja się nie bawię. Ale ty jesteś kimś więcej. Alterdem i Outriderem. Ostatni Outrider. Zrób, co do ciebie należy. Ruszaj. Poza granicę. Ci ludzie potrzebują swych bogów. Tylko ktoś taki jak ty może poprowadzić ich w przyszłość.
Czemu nie ty?
Mówią o nim Moloch. Toczę wojnę ważniejszą niż te dziecinne niesnaski. Walczę z najgorszymi z naszego rodzaju! Wyjątkowo potężnym. On zniszczy wszystkich, jeżeli ja go nie powstrzymam. Ale to nie jest twoja walka. Ty jednak jesteś pasterzem. Znajdź dla nich drogę, wyjście z tej rzeźni. Outriderze.
Fajnie. I teraz my mamy syndrom Boga jako gracz. A, jesteśmy tym, który wszystkich uratuje. Jej! Nie?
Shiro załatwiony.
No nie.
Linia zaopatrzenia otwarta. Wracam do domu.
<clears throat> No nie.
Wierzę. Straciłam setkę ludzi, próbując osiągnąć to, co właśnie ci się udało.
Jeszcze mi nie dziękuj. Nadal musisz wygrać wojnę.
Wątpię, czy ktokolwiek ją w ogóle wygra. Ale jest coś znacznie ważniejszego, co może będziesz w stanie zrobić. Spotkajmy się w moim bunkrze.
Teraz chciałbym wiedzieć... <clears throat> Chociaż nie, jeszcze za wcześnie. Pchajmy fabułę cały czas do przodu. Tum, tum, tum. Dobra jest ta gra. Ja tyle czasu z nią zwlekałem, a ona jest zajebista. Zbiera się na burzę. Chociaż głupie pytanie, pewnie nie za dobrze postąpiłem. Bo się skupiam na broni, a może powinienem się skupiać bardziej na...
Są tu jakieś notatki.
Tak, zbieram wszystkie, może później kiedyś przeczytam. Może powinienem bardziej się skupiać na moich mocach, skoro to jest mój główny atut. Nie?
Nie wierzę ci. Hej, dupku.
Jakubie, Shiro.
Tamten sygnał w lesie. Pamiętasz to?
Jasne, jakby to było wczoraj.
Masz jego częstotliwość, tak?
Te? Częstotliwość?
Kurwa. A nie masz na tyłku wytatuowanych numerów Totka?
Dalej mi nie wierzysz?
O, nienawidzę, jak mówisz, a nie mówiłam.
Ten sygnał wciąż słychać, jak odległe echo. Jest cyfrowy, co znaczy, że pochodzi z miejsca, gdzie nie dociera anomalia. Problem w tym, że nie byliśmy w stanie zlokalizować źródła, nie mając częstotliwości. Tak było aż do teraz. Teraz uważnie posłuchaj. Musisz zanieść te liczby Abrahamowi Zahediemu, naszemu naukowcowi.
Bzdura. Od tygodni jest głęboko na terenie wroga. Stawiam 5 racji, że doktor nie żyje.
Tego nie wiemy.
Ty. Już cię widziałem. To było w laboratorium. Obudziłaś mnie z kriosnu.
Widać, tak czasem bywa.
Poznaj Jane, jest naszą snajperką. Prawie zginęła, chcąc ocalić doktora. Poprowadzi cię.
Czekaj, Shiro. Kiedy wylądowaliśmy, sygnał był już nadawany. Masz jakiś pomysł, kto lub co go nadaje?
Lepiej nie zadawać sobie tego pytania. Cokolwiek to jest, nie chcę, by go znaleźć. A każdy, kto tego kurwa próbuje, kończy w piachu.
Ale to jest nasza jedyna szansa. Jak ktoś miałby dotrzeć tam żywy, to właśnie wy.
Shiro, daj spokój.
Jakubie! To rozkaz.
No i ciul, to rozkaz.
Wybacz, że cię tam zostawiłam.
Nie przejmuj się.
Nie miałam wyboru.
<laughs> Zrobiłbym to samo.
<laughs> Jakie uprzejmości. Czemu mam tu wykrzykniczek? Wait a sec. Dlaczego mam tu wykrzykniczek? Czyżby Shira czegoś od nas chciała?
Wiem, że masz milion pytań, ale nie mam czasu.
To go znajdź.
Przespałem w kriośnie całe pierdolone lata. Myślę, że znajdziesz dla mnie chwilę.
Sytuacja na froncie, jak ta wojna się zaczęła? Posłuchajmy wszystkiego.
Jak to się zaczęło? Dlaczego zaczęliście walczyć?
Anomalia przybrała na sile już na początku naszej kolonizacji. W hibernacji było ponad 500 000 ludzi czekających na wybudzenie. Już wtedy wiedzieliśmy, że ich nie wykarmimy. Jedna frakcja zaczęła nalegać, by wyciągnąć wtyczkę i pozwolić im umrzeć we śnie, zachować zasoby dla siebie. Ale inni chcieli dać im szansę na przeżycie.
Zgaduję, po której stronie byłaś.
Ja myliłam się. Chcieliśmy być fair, racjonować zapasy, ale to doprowadziło tylko do jatki.
Uuu.
Wasz wróg. Czego oni chcą?
A czego chce każdy z nas? Mieć tyle, by nie brakło, ale nie ma na tyle. Nie ma pożywienia, wody, czegokolwiek. Więc będą walczyć, póki nie zabiorą wszystkiego, co mamy. Chcą nas zniszczyć. Dlatego ja muszę ich wszystkich zniszczyć.
Mhm.
Czym teraz jestem? Alterdem? Pomóż mi zrozumieć.
Co chcesz wiedzieć?
Wszystko.
Ilu ich jest?
Sporo jest słabszych, którzy mają pomniejsze, dziwne mutacje. Lecz tych naprawdę potężnych zaledwie garstka. To i tak więcej, niż bym chciała. Ale żołnierze wielbią ich, jakby byli bogami.
Okej, dla kogo walczą odmienieni?
Pozostali alterdzi. Dla kogo oni walczą?
Dla kogo im się zachce? Myślisz, że ktoś ich kontroluje? Ci, którzy z nami walczą, przynajmniej zdają się mieć jakiś powód, jakąś resztkę człowieczeństwa. Ale z drugiej strony to demoniczni, gniewni bogowie, maszyny śmierci. Nie ma w nich nic ludzkiego.
Sama przed chwilą się wkurzyła, że jej żołnierze nazywają ich bogami.
Mnie to się nie przydarzy.
Oby to była prawda.
To jest szaleństwo. Widziałem, jak robisz to zdjęcie. Kilka godzin temu.
Zdaje się, że minęły wieki. Tej dziewczyny już dawno nie ma.
Ta dziewczyna nie miała szans przeżyć.
Weź to. Już mi niepotrzebne.
Sytuacja na froncie... Nie, ja chciałem z nią porozmawiać. Ostatnia kwestia dialogowa mi została.
Wiem, że masz milion pytań, ale nie mam czasu.
Pomiń, pomiń. Znajdziesz chwilę.
Przespałem w kriośnie.
Zbyt długo cię tu nie było, by zrozumieć, jak bardzo mamy przejebane.
Oj tam, oj tam. Nie przesadzaj.
Zostało nas jakieś 50-60 tysięcy. Większość po tamtej stronie. Wkrótce nie będziemy mieli ludzi, by walczyć.
No to trzeba cimci rimci. I będą ludzie.
Ostatni atak buntowników miał tylko odwrócić uwagę. Drążyli tunele pod nami i podkładali w nich ładunki wybuchowe. Rozpieprzyli linię frontu w drobny mak.
Zauważyłem.
Według raportów ofiary są niezliczone. Był tam jeden z moich najlepszych ludzi, porucznik McCain. Właśnie przyszła wiadomość, że wciąż żyje, uwięziony pod gruzami. Nie mam już kogo wysłać. Musisz go stamtąd wydostać.
Okej.
Chociaż tyle mogę zrobić.
Okej. Ale się pokichało w życiu babeczki. Dobra, tu widzę, że tu mamy coś jeszcze, nie?
Jeśli ten McCain żyje, to muszę go znaleźć.
Ogarnijmy sobie, co jest do ogarnięcia w tej bazie. Jest tak, tu jest jakaś tam kwestia... Barker. Nie wiem, kto to Barker, więc nie wiem, czy się śmiać, czy płakać. O!
Wejdź, proszę.
Madame Bouvier.
Muzeum zaginionych rzeczy.
Wow.
Wszystkie jej wystają.
Nie dotykaj.
Beastie Boys na winylu. <laughs> Nawet na ziemi trudno to zdobyć.
A, skąd niby to wiesz?
To długa historia. Kolekcjonujesz?
Ktoś musi, nie? Wszyscy inni woleliby raczej zapomnieć.
Jakim cudem to się tu znalazło?
Gdy opuściliśmy ziemię, mogliśmy wziąć ze sobą jedno pudełko rzeczy. Ale nikogo nie obchodzą te zabrane śmieci. Tylko mnie. To nasza historia. Co straciliśmy. Kim byliśmy. Moje małe Muzeum Ziemi. Bardzo chętnie przyjmę datki. Ojej. Wciąż ma atrament. Jak?
Jak mówiłem, to długa historia.
Dziękuję.
Pióro? Pisak? Coś się jej
Bez wspomnień z przeszłości przyszłość nic nie znaczy.
szata zbagowała z tyłu.
Jeśli natrafisz na coś jeszcze ze starej ziemi, tu znajdzie się miejsce.
Tu, nie?
Będę się rozglądać.
I spoko, czyli możemy szukać sobie znajdziek.
Nie przestawaj szukać dla mnie artefaktów. Jestem za Bez wspomnień z przeszłości przyszłość nic nie znaczy.
Tylko czemu cały czas mam to na żółto? Okej. No i mamy wszystko. Szybko załatwiony handlarz, nie? Szybko załatwiłem temat.
Obejrzyj moje towary, czcigodna osobo. Chodź, zobacz, co mam do sprzedania.
Nie, innym razem. Mam strasznie parszywy dzień.
Ech, wieje przejmujący wiatr. Chodź, może gorącej herbaty?
Dawaj. Co zrobisz? Okradniesz mnie?
Jakiś kiepski ten sprzęt.
Och, Alterdzie, zignoruj te śmieci. Porządny towar trzymam za...
Było zapłacić, staruszku!
Serio?
Jesteś alterdem. Nie wiedziałem.
No i co z tego? Miał pokazać mi porządny towar.
Ja tylko wykonywałem rozkazy.
Czyje?
Czyje rozkazy?
Barkera dowodzi gangiem ogarów. Chce załatwić wszystkich handlarzy w mieście wyrwy, którzy dla niego nie pracują.
Ach, co za pojebany dzień.
Ale wiecie, co zrobimy? Od teraz będę sobie nagrywał odcinki z misji. Czyli będę zaczynał odcineczek, jak będę szedł na jakąś misję, kończył, jak będę kończył tą misję i tak dalej. Będę starał się tego trzymać. Dużo prościej tak się wrzuca odcinki i dużo prościej tak się <clears throat> Panuje nad całymi filmami i tak dalej. Także w tym momencie będę kończył. Wszystko, co dotychczas widzieliście, było nagrywane jednym ciągiem na streamie. No i ja sobie będę teraz kończył zarówno streamka, jak i nagranie. Także bajo wszystkim na filmie.
Nie plecy.
No i zapraszam dalej, jeśli kogoś gra interesuje. Jak coś, to zapraszam na streamy, bo myślę, że tak do premiery Dying Lighta 2 spróbujemy sobie przejść tą grę. No a później się zobaczy. No a później będzie Dying Light 2, nie? I to w szalonych ilościach. Bye!